Siemanko, z tej strony Szymojad. Dzisiaj będziemy nagrywać Color Tower. Możecie kojarzyć gierkę, ale możecie bardziej kojarzyć tą grę jako Color Blocks. Color Block, tak? Bo są różne takie inne gry właśnie tego typu. No i to jest właśnie Color Tower. Możecie kojarzyć Color Tower, możecie nie kojarzyć, bo to jest nowa gra od tych producentów. To jest nowa gra po prostu Color. No i tam sobie dodajcie. To jest Color Tower, jest też Color Block, Color Blocks. Ja znam tylko Color Block i Color Blocks, ale więcej nie znam. No nie, no serio, na sam dół musiałem spaść. Rankę. Dobra. O, jetpack? To jest jetpack? Co to jest? Nie wiem. Jetpack w tej grze by był zbyt OP. Według mnie. Ale okej. Nie wiem nawet, czy ten jetpack działa, więc no. Może dojdziemy dzisiaj sobie do jakiegoś 20 poziomu? I wtedy będzie koniec filmiku, bo też nie może filmik być za długi. Albo do 30. Dobra, do 30, tak. Cyjankowy. Ja też nie jestem za dobry w tą grę, więc mogę troszeczkę tutaj dużo spadać. Udało mi się, nie wiem jak, na farcie w ostatniej chwili. Blue. Tu nie jest blue. Idę na dół, wiem, że to jest złe, że idę na dół, ale i tak idę do góry jakby potem, rozumiecie? Green, green, gdzie jest green? Tu jest green. Szybko! Okej, green. Jestem na green. Uff. Do 30 sobie dzisiaj dojdziemy. Okej, purple. Purple, tu jest purple. Tu jest purple. Purple. <laughs> Dlaczego ja mówię purple? Nie wiem. Chodzi oczywiście o fioletowy. Dobra. Idziemy wyżej. I lecimy dalej. Okej. White, white, white. Okej, white. Biały. I wyżej. Jeszcze mało nam zostało do 30. Ale ja oczywiście mogę też spaść. Cyjankowy, cyjankowy. Okej, cyjankowy jest. A może dojdziemy trochę wyżej? Kto wie?
Dobra. Wyżej. Okej, jaki teraz kolor? Black, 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 black. Tu może mi się uda dojść. Okej, jesteśmy tutaj. Znaczy ja też będę szedł do góry, mogę ryzykować troszkę w tej grze, bo ja jakby jestem takim ryzykantem. Więc 30 już jest blisko. No nie. Nie może być taki krótki film. Musi być dłuższy. Albo pójdziemy wyżej, czy na 30 już jest koniec? Chyba na 30 nie ma końcu. Dobra, nie. Pójdziemy wyżej. Pójdziemy do 40 może? Dobra. Okej. Dobra. Black, black, black. Czarny, dobrze. W górę. Wiem, że tak mówię, że będzie do tego poziomu, a tak naprawdę będzie wyżej, ale nie chcę, żeby był też filmik za krótki. Jak będzie za krótki filmik, no to wtedy no też jakby no będzie gorzej. Jak też będzie za długi filmik, to też będzie gorzej. Ja nie wiem. Blue. Dobra. Do 40. Pewnie zaraz powiem, że do 50. Albo przejdziemy cały. Cały, tak. Przejdziemy cały. Sobie przejdziemy cały, no bo no 40 już jest blisko, 50 to jest chyba koniec już. No nie. Oj, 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 to wtedy będzie źle, jak tam 50 to już jest koniec. Bo 40 to nie jest koniec. Koniec rundy, aha. To może teraz dojdziemy do... Ile to już trwa? 5 minut. Dobra, to teraz dojdziemy do 20 i kończymy, bo filmik też nie chcę, żeby był za długi. Ja zrobię cięcie. Jak już tutaj się będzie kolejna runda, to wtedy znowu będzie nagrywanie. Okej, już jest kolejna runda, więc wchodzimy. Dark blue. Serio? Aha, rozumiem, teraz. Aha, dobra. Brown. Okej, dark blue, dark blue, gdzie jest dark blue? Dark blue.
Teraz dojdziemy do 20 i kończymy. A tam dziewczyna za bardzo się śpieszyła i nie doszedła. Nie doszła, nie doszła. Nie doszła, nie doszedła, nie wiem. Okej. Okej, dark blue. Dark blue. Następnie tam mamy 10 i za niedługo będzie 20. Dark green. Dark green. Dobra, dark green. Więc dark green. Okej, czy wyżej tutaj orange? Orange, może tutaj pójdziemy? Tak, zdążyliśmy. I do 20 jeszcze mało brakuje, więc za chwilkę będę się żegnał. Ale jeszcze to jest dopiero 13, więc jeszcze troszkę. Dobra, idziemy jak najwyżej. White, white, tu jest white. Niektórzy to się właśnie tak śpieszą, że tam miała ta dziewczyna, tu o gdzieś, a poszedła sobie tam i nie zdążyła. No właśnie. I widzicie? Widzieliście chyba. Dobra. Ja też tak może robię, ale po prostu ja nie aż tak. Orange. Nie aż tak. Wyżej wchodzę. No. Dobra. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek. No i pa pa!